Tu mamy zadanie piąte, troszkę nietypowe. Jest jakiś taki długi tekst. A co mamy zrobić? Mamy wypisać występujące w tekście ułamki dziesiętne według podanego wzoru. I pierwszy nam napisali: waga piłki do koszykówki od 0,6 kg, czyli zamienili sobie 0,6 kg na ułamek dziesiętny. To już mamy w podręczniku. Przecinek do. Do ilu będzie ta waga tej piłki do koszykówki? To teraz się wczytujemy w tekst. Zgodnie z przepisami sportowymi piłka do koszykówki powinna ważyć pomiędzy 0,6 kg a 0,65 kg i mieć obwód pomiędzy, i to za chwilkę. To teraz sobie napiszemy, że do 0,65 kg i zamieniamy sobie na ułamek zwykły. 100 w mianowniku, bo są dwie cyfry po przecinku, i 65 w liczniku oraz jednostka musi być. Następnie rozpatrzymy sobie obwód, to weźmiemy sobie kolor jakiś następny, niech będzie niebieski, obwód na niebiesko, czyli tu jest obwód pomiędzy 0,75 metra a 0,78 metra. To najpierw zapisuję sobie w postaci ułamka dziesiętnego i zamieniam sobie na ułamek zwykły. 100 w mianowniku, bo są dwa miejsca, licznik przepisuję. Przecinek do 0,78 metra. To się równa znowu ciach, 100 w mianowniku i teraz w liczniku 78. Następnie na zielono będziemy mieli następne. Waga piłki futbolowej może się wahać pomiędzy, a później jej obwód. Najpierw waga. To jest 0,4 kg. Zamieniam sobie na czwórka i dziesiątka w mianowniku, bo była jedna cyfra po przecinku. Kilograma, przecinek, do i mamy 0,45 kg. Czyli 45 w liczniku, a w mianowniku już nie dziesiątka jak poprzednio, tylko setka, bo dwie cyfry po przecinku. Dobra, fioletowy. Na fioletowo będzie obwód tej piłki. To mamy w decymetrach jednostkę, też zwracamy uwagę. 6,8 decymetra, czyli 6 całych, zobaczcie. Ósemka w liczniku i 10 w mianowniku, bo jedna cyfra po przecinku, decymetr zostaje. Do 7,1 decymetra, czyli 7 całych dziesiątka w mianowniku i jedynka tutaj. I mamy, do poprzedniego sobie jeszcze dopiszmy jednostki kilogramy, bo o nich zapomnieliśmy. Dobra. I teraz pytanie. A jaka piłka jest najlżejsza? Oczywiście piłeczka ping-pongowa. Waży zaledwie 2,5 grama. Tyle co moneta 10-groszowa. I w sumie z tym już nie mamy co zrobić, dlatego mamy wszystko. Chociaż w sumie te gramy też sobie zapiszemy. Rozważmy sobie je, też możemy je tak zapisać, czyli jest 2,5 grama. Zamieńmy sobie to na ułamek zwykły. Dwie całe, dziesiątka w mianowniku, jednostka gram, piątka wskakuje. No to tak sobie rozważyliśmy wszystko w tym zadaniu piątym.